O nie, człowiek!
Nie bój się, elfie, nie gryzę.
Wiesz, kim jestem?
Twoje uszy cię zdradzają.
Nie skrzywdzisz mnie?
Nie, chcę cię tylko poznać. Fajnie, nigdy nie widziałam elfów.
Nie wolno nam widywać się z ludźmi.
Dlaczego?
Nie wiem, to pomysł Mikołaja. Aj! Przestań, to nieprzyjemne.
Przepraszam, to są prawdziwe uszy?
Co za nonsens. Oczywiście, że prawdziwe.
Mam na imię Amelka.
Jestem Kitty.
Fajnie. Opowiedz mi o elfach.
Co dokładnie mam ci opowiedzieć?
Jak żyjesz, co jesz, co robisz?
Mieszkamy w domach z karmelu, które sami budujemy.
Z karmelu? Jak je budujecie?
Podgrzewamy karmel i formujemy go. Szybko zamarza na mrozie i wtedy mamy dom.
Fajnie, nie sądziłam, że to możliwe.
No i jemy mięso, które rośnie na drzewach.
A ja myślałam, że elfy jedzą jagody i zioła.
Tak robią leśne elfy, a my jesteśmy elfami świątecznymi i mieszkamy na biegunie północnym. U nas rosną tylko mięsne drzewa.
Fajnie, co jeszcze jecie?
Łowimy ryby i uprawiamy jagody śnieżne.
Mówiłaś, że rosną tylko mięsne drzewa.
Zgadza się, jagody śnieżne rosną pod śniegiem. Kopiemy je jak ziemniaki.
A w wolnym czasie co robicie?
Jeździmy na reniferach, robimy lody, robimy zdjęcia pingwinom.
A obchodzicie święta?
Nie, nienawidzimy ich.
Dlaczego?
To dla nas najtrudniejszy dzień w roku. Podczas gdy wszyscy odpoczywają, elfy pracują.
A my kochamy święta. Poczęstunki, prezenty, choinki.
Masz szczęście, odpoczywasz, a my pracujemy. Chciałabym być człowiekiem.
A ja chciałabym zostać elfem. Masz mnóstwo ciekawych rzeczy.
Szkoda, że nie możemy zamienić się miejscami przynajmniej na jeden dzień.
O, jestem elfem!
A ja człowiekiem!
Tylko nie to, po prostu żartowałam.
Moje uszy. Co za koszmar!
Odwołaj to wszystko.
Ja nic nie zrobiłam. To ty to wyczarowałaś!
Ludzie nie czarują.
Elfy też.
Bajki mówią, że jesteście magiczni.
To w bajkach, a nie w prawdziwym życiu.
Zamieniłyśmy się nawet odzieżą.
I co mamy robić?
Zapytajmy twoich znajomych, może oni wiedzą.
Nie, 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 nie. Oni mnie skarcą.
A chcesz zostać człowiekiem?
Nie.
No to chodźmy.